Zalogujmy się do programu Sumo Paint, sumopaint.com Home. Loguję się przez Google. Akceptuję warunki. Uruchamiam edytor grafiki. W tej chwili pobierzemy sobie jakąś grafikę z portalu pixabay.com. Powiedzmy, że szukamy grafik kosmos, tematyka. Te w tym miejscu są grafikami płatnymi. Niżej znajdujemy już grafiki całkowicie dostępne bezpłatnie. Powiedzmy, że pobierzemy tą grafikę. Możemy ją ściągnąć na komputer, ewentualnie wczytać bezpośrednio do programu Sumo Paint. Najeżdżam na grafikę, klikam. Jeszcze inaczej wybieram rozdzielczość, rozmiar. Klikam zobacz. W tej chwili w pasku adresu mam adres bezpośredni grafiki. Kopiuję. Przechodzę do programu Sumo Paint. Zmieńmy język na polski. Plik. Otwórz z adresu URL. Wpisuję skopiowany adres, a w zasadzie wklejam, klikam otwórz. Grafikę mamy otwartą do edycji. Teoretycznie grafika jest zbyt szeroka dla moich potrzeb. Użyję narzędzia kadruj. Klikam. W tej chwili uruchomiło się narzędzie kadruj. Powiedzmy, że z tego miejsca wytnę grafikę. Narzędzie kadruj działa natychmiast, czyli mamy tylko jedno podejście. Jeżeli efekt jest nie ten, który chcieliśmy, zawsze możemy cofnąć, klikając edycja, cofnij. Ja w tej chwili ponawiam efekt edycyjny. Mamy przyciętą grafikę teoretycznie do pożądanych rozmiarów. Narzędzie kadru jest cały czas włączone. Możemy kliknąć narzędzie przenieś, aby wyłączyć narzędzie kadruj. Wczytamy teraz sobie następną grafikę z komputera. Plik. Otwórz z adresu URL. Przepraszam, pomyłka, anuluj. Plik. Otwórz z mojego komputera.
Zaczynam wyszukiwać katalogi, który zawiera grafiki. To będzie ten katalog i powiedzmy, że pobierzemy sobie te zdjęcie w formacie PNG, ponieważ będę usuwał tło. Grafika została wczytana w formacie PNG. Tu u góry mamy nazwę pliku z rozszerzeniem PNG. Otóż narzędzie różdżka działa tylko w plikach PNG. Możemy usunąć. Tutaj mamy ustawienia narzędzia, tolerancja, wygładzanie. Klikam po uruchomieniu narzędzia w obszar, naciskam Delta, Delete, usuwam tło. Jeżeli zwiększę tolerancję, to za jednym razem będzie zaznaczony większy obszar, ale istnieje niebezpieczeństwo, że również zostanie zaznaczona część grafiki. Mamy w tej chwili grafikę pozbawioną tła. Klikam narzędzie zaznaczania obszarów prostokątnych. Zaznaczam obszar grafiki. Przechodzę na obszar grafiki, prawy przycisk myszki, kopiuj wyselekcjonowane. Klikam, mam skopiowany wyselekcjonowany fragment. Minimalizuję grafikę. Przechodzę do zasadniczej grafiki. Zamykam niepotrzebne okna na razie w pasku narzędzi. Wystawiam ją do edycji. Wklej wyselekcjonowane. Pojawiła się grafika. Program sam dodał warstwę przy wklejaniu grafiki. Aby przeskalować grafikę, powiedzmy, że najedziemy na grafikę i wybierzemy dowolne przekształcenia. Otwiera nam się narzędzie uruchamia dowolne przekształcenia. Zmniejszam rozmiar grafiki. Zmniejszam rozmiar grafiki, powiedzmy niech będzie taki.
Cały czas warstwę mamy aktywną, w związku z tym po zaznaczeniu narzędzie przenoś możemy sobie przenieść grafikę w dowolne miejsce. Jeżeli chcemy usunąć tło z grafiki, która jest zapisana powiedzmy jak ta w formacie JPG, znowu sobie wczytamy adres grafiki, żeby nie pobierać na komputer. Grafika jest w formacie JPG. Kopiuję adres grafiki, przechodzę do Sumo Painta. Zróbmy tu jeszcze mały porządek. Pozamykajmy niepotrzebne okna. Nie zapisujemy. Mamy w tej chwili dwa okna. Wczytajmy następną grafikę. Otwórz z adresu URL. Podajemy skopiowany adres. Otwórz. Otwiera nam się grafika, która jest w formacie JPG i różdżka nie będzie tutaj działać. Usuwa, ale pozostaje białe tło. Edycja, cofnij. Pozostaje nam zapisać tą grafikę. Plik. Zapisz na dysku twardym. Wybieramy format PNG. Zapisz. Wskazujemy miejsce do zapisu. Powiedzmy, że zmienię nazwę na okrąg. Z tym, że będziemy mieli już zapisaną w formacie PNG. Klikam zapisz. Zamykam tą grafikę. Nie zapisuję zmian i ponownie wczytuję, tym razem z mojego komputera. Okrąg PNG. Wczytuję. W tej chwili mamy grafikę wczytaną w formacie PNG. Narzędzie różdżka będzie usuwać tło. Usuwamy tło. Po usunięciu tła zmieńmy rozmiar naszej grafiki, rozmiar obrazu, obraz, rozmiar obrazu, zachowaj proporcje, 200 pikseli powiedzmy, 200 na 200, OK. Grafika została przeskalowana do mniejszych rozmiarów. Teraz użyjemy narzędzia zaznaczanie prostokątne. Klikamy w obszarze roboczym, prawy przycisk, kopiuj wyselekcjonowane, zwijamy, przechodzimy do naszej zasadniczej grafiki, prawy przycisk myszki, wklej wyselekcjonowane. Grafika została wklejona, jednocześnie została dodana jej warstwa. Przejdźmy w narzędzie przemieszczanie.
Przesuwamy grafikę powiedzmy w te miejsce. O, w tej chwili zadziała. Swobodna transformacja. Zmniejszamy ponownie rozmiar grafiki. Ewentualnie możemy uzyskać efekt zniekształcenia przestrzennego. Jeżeli tutaj najedziemy, pojawią się takie strzałeczki. Grafika zaczyna być deformowana. W poziomie, w pionie. Uzyskujemy efekt zniekształcenia. Możemy również tak zniekształcać grafikę. W każdym bądź razie nasza grafika została lekko przetransformowana. Przejdźmy na warstwę ze zdjęciem. Przeszliśmy na warstwę zawierającą zdjęcie. Możemy zdjęcie przesunąć grafikę. W tej chwili zdjęcie nam znikło pod grafiką, ponieważ warstwa zawierająca zniekształconą grafikę jest najwyżej ułożona na stosie. Aby temu zaradzić, starczy zmienić miejscami. Najeżdżamy, klikamy, przesuwamy niżej. Nie przesunęła się, no to jeszcze. O, w tej chwili nam się przesunęła, ale za nisko znowu. W związku z tym użyjemy strzałek. Przenieść warstwę w górę. W tej chwili pojawiła się grafika, ponieważ pojawiło się zdjęcie. Ponieważ zdjęcie jest najwyżej na stosie ułożone. Warstwa ze zdjęciem jest ułożona najwyżej na stosie. Aby wyłączyć daną warstwę, klikamy. Warstwa jest cały czas w tej grafice, ale jest niewidoczna. Po kliknięciu znowu pojawia nam się warstwa. Używając dostępnych narzędzi, między innymi możemy wstawić prostokąt, zaokrąglony prostokąt, okrąg. Używając tych narzędzi możemy znacznie uatrakcyjnić naszą grafikę.